Możesz patrzeć.
Czekaj, bo ja chcę powiedzieć. Siemanko, witajcie z tej strony Flipflap sto piętnaście i w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałem, co? Gdzie wy jesteście?
To jest kryjówka Brookhaven.
Siemanko, witajcie z tej strony Flipflap sto piętnaście. Tak jak obiecałem, pod ostatnim filmikiem dobyliśmy aż piętnaście łapek w górę, więc postanowiłem, że zrobimy sobie hard i extreme, no bo było piętnaście, tak jak obiecałem. E, Więc robimy hard i extreme, ale dzisiaj nie jestem sam. Razem będziemy szukali z... Przywitajcie się, jak chcecie.
Cześć, jestem.
Cześć.
Eee, gram dzisiaj sobie z tą, czekajcie, Julcią i z miasteczką. Tylko że ona z, z, niestety straciła konto, więc nie do końca z miasteczką. Ale to nic, mi to nie przeszkadza, więc my już się tutaj zabieramy do odcinka. Zapraszam.
Ale jak stąd wyjść?
Nie powiem. Teleportuj się do swojej...
No ale chodźcie tu, chodźcie tu. Chodźcie. Dobra, mam po was przyjechać.
Nie, ja wyszłam! Dzięki, Jula, wiem, gdzie jest twoja kryjówka.
Czekajcie, ja po was przyjadę moim autem.
Tylko nie mów nikomu.
Obiecuję, że nie powiem.
Przyjechać po was?
Ja już jestem tutaj.
Czekaj, jadę po Maja.
To jestem ja.
No to wsiadaj.
Nie, nie, ej Jula, możemy sobie zrobić takiego samego awatara?
Nie.
Hmm.
Free candy.
Ale w sensie w Brookhaven tylko.
Maja, chcesz? Darmowego cukierka? To gdzie jesteś? Szukamy moi. Jedziemy.
A właśnie przyjechałam za tobą, debilu.
Gdzie ty jesteś? Ty wiesz, gdzie ona jest? No tam gdzieś jest. No bo zaraz przyspieszę.
Wii, wii.
Trudno.
Jestem przy fontannie, co się patrzysz?
No dobra, no to już trudno, nie wyszło nic z tego. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. <clears throat> Uwaga, zaraz wchodzimy, Maja.
Widzisz, spójrz na huśtawki, Filip, spójrz na huśtawki. To ja.
To...
Dzień dobry wam.
Aha, dobra, no taki odważny wjazd. Dobra, a więc już yy, klikamy sobie najpierw harda, dziewczyny, dawajcie. Klikacie?
Mm, poczekaj.
Tutaj macie harda, gdzie wy szukacie.
O kurde, ale ja już harta.
Ja mam harda.
Ej, a kto to jest w ogóle to, to tutaj z tymi tatuażami? Dobra, nieważne, nieważne. E, kliknęliście sobie już?
Ja mam już harda, więc
Dobra. Czy, czy tak, czy nie? Szukamy harda. Ej, hard może być naprawdę hard.
Hard jest łatwy, tylko nie mogę z wami szukać.
O, tam jest! Tam jest! <gasps> Ej, co to było? Nieważne.
Nie mogę z wami, Filip, grać.
Mm, dlaczego?
Bo czas mi mija.
I kolejne! Ej, kolejne, kolejne, kolejne. No niestety tylko...
Podpowiem ci, że na głównym placu jest pięć jaj.
Aha. Dobra, kochani, chciałam wam tylko szybko jeszcze powiedzieć, że niestety miasteczko nas opuszcza, ponieważ...
zacięło cię.
Ewidentnie. Dobra, no to sami niestety jesteśmy wyzwoleni do tego. No ale to nic, to nic, to nic.
Na zjeżdżalni jest.
Jezus, chyba czujesz.
No.
Ej, faktycznie! Ej, faktycznie. Dobra, szukam, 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 szukam.
Na samym placu jest pięć jaj.
Dlatego szukam. O, tam jest kolejne. Ty, jakie to jest S?
Dobra, nie, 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 my się tutaj nie poz... Co jest? jest? O, tam jest kolejny! Ty. A to... A... A... A...
No cóż, takie życie.
Ciężko się wysłowić tutaj w tym dzisiejszych czasach. Nie wiem, czy zrobimy harda, bo to raz, że już dzisiaj chyba wieczorem się kończy ten, ten, a dwa, że chyba, chyba mówię, e, chyba nie zdążycie. Nie wiem, no jak chcecie, ale dobrze, tak piętnaście efekt. <gasps> Jajko, jajko, jajko. Zobaczymy w ogóle też, jak czasowo wyjdzie nam hard i tam był kolejny hard, jak nam wyjdzie.
No bo tutaj.
I kolejne S to jest jakieś chyba. O nie. Ej, a w budynku też są, myślicie?
Nie, nie ma.
Skąd wiesz?
Bo ja już znalazłam chatę.
A skąd wiesz?
Ja sprawdzałam i nie ma.
A ja sprawdzam zjeżdżalnię, bo może być.
Też nie ma.
No ale dlaczego mi psujesz całą zabawę?
No ale nie ma w żadnych budynkach, tylko tyle mówię.
Ale to zjeżdżalnia to budynek? Ja tam widzę. Ja tam widzę. Widzicie? Kolejny tutaj jest. I tak, tak, za, za, tak w zabawie takie.
Gratuluję. Ja widzę już kolejne, różowe.
Gdzie ty masz? Ja tam widzę miętowe.
No, na stacji benzynowej.
Ajej.
Tutaj.
No jest, faktycznie, faktycznie. Dobra, e, widzowie, ona mi wszystko zdradza, zły, ten zły człowiek, ale to nic. E, może nawet szybciej pójdzie. Zebrało mi się, zebrało mi się. A ty jeździsz tym, tym pierci kółkiem?
Mhm.
No idź, idź. Już się nie zesrała. E, więc tak. Dalej szukamy, a może na dachu nie ma. Ile już masz?
Ja już zrobiłam.
Cały hard?
Mhm.
Jak to? To pokaż mi. A wcześniej, ale miałeś ze mną tutaj robić, ale to nic.
Wcześniej.
Ja zaraz wszystkie jeszcze
Ale chyba jest w kościele, wiesz?
kościele, ale mają na wejściu.
Na wejściu.
No, ciężki jest ten hard, więc po prostu umówimy się tak, widzowie, pójdziemy na kompromis, że pokażę wam tutaj samego harda, a ej, no faktycznie jest na tym znaku. Y, Tutaj wam pokażę same, znaczy samego harda, no dobrze mówię, samego harda, a już po prostu wy w komentarzu, wy podkreślam, wybierzecie, wybierzecie, jaki ma być następny odcinek i kiedy chcecie live'a, chociaż mówię tak z góry, że będzie, spróbuję zrobić jutro, więc mam nadzieję, że się uda. Szukamy dalej. <gasps> Patrzcie, to jest żółte i niebieskie! Ale fart dzisiaj. Ty, ja chyba będę częściej z kimś nagrywał odcinki. Ty, to ma sens. Dobra, nieważne. Mm, kolejne. A już piętnaście, czy już połowa.
Tutaj będzie, nie?
O, i kolejne jest.
Chyba, nie wiem.
No fakt, jest kolejny, faktycznie. Faktycznie jest, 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 jest. A może w motel? A nie, moje mówię, że nie mam w budynkach, co za zdrajca. Ej, patrz, tutaj jest. Magic. Magic. Czekajcie, widzowie. Jak tam?
Drabinę se postaw.
A co ja jestem drabiniarz?
Czekaj, no, Bagi, Bagi, pozdrawiam serdecznie. Mm.
A ja tak tutaj <laughs> weszłam. Po prostu zobacz, tylko po prostu tak zrobię.
I tak? Trudno, ale już wziąłem i mamy je. Ja jadę, jadę. Skakuję na dach i szukam kolejnego.
Au.
Uuu, gdzie jest kolejne jajeczko? I tam było tak mało podejrzanie, więc tam jedziemy. Jump, jump, jump. Dobra, słuchajcie, widzowie. <gasps> Patrzę, jest pomarańczowe. Patrzę, patrzę. W ogóle możecie też napisać w komentarzu, że wam się takie odcinki takiego właśnie typu, że tak się delikatnie mówiąc wygłupiam. Yy, czy wam się też w ogóle podobają, bo może niektórym z was się będą podobać, a niektórym nie może. Więc też możecie dać znać. W ogóle musicie dzisiaj taki długi komentarz, kurczę, nie wiem, czy się na to robicie. Dobra, szukam dalej, szukam, szukam, szukam. Ej, a w śmietniku Maja może być? Czy śmietnik według ciebie to też budynek? Ej, patrz, tutaj jest kot na znaku.
Masz znowu.
I tu jest. Dobra, jeszcze tylko dwadzieścia widzowie, chociaż boję się, że jest ostatni, będzie najciężej. Ale to nic. Ej, a na cmentarzu też coś było?
Mm.
O, tu jest.
Mi się wydaje, że było na cmentarzu.
Wejście. No i jest.
Ale to według mnie.
A i tam kolejne. No i według ciebie masz rację. Pyk.
Bo na przykład na hardzie to było w grobie, nie?
No tak, wiem, no.
Nie mogę z wami grać w Roblox.
Wiem, bardzo to jest przykre.
Bo mama nawet telefon mi dała. Ale zapomniałam hasła do niej.
Ej, kolejne.
No, bo jest koło domów też.
Dużo?
Nie, z dwa chyba były.
Mhm. No może tu jest to drugie. Jest! Ej, no widzisz, jak dobrze, że tu wjechałam. Okej, no to jeszcze tylko pięć jajek widzowie, więc myślę, że to już będzie troszeczkę trudniejsze. No ale natomiast nie wątpię, że dam radę. O, patrz, kolejne, a ja chyba...
O nie.
Kolejne? Są dwa takiego koloru? Na tych znakach są. Czy ja wiem, gdzie może być jeszcze? Ej, kolejna! One są łatwo na tym hardzie, żebym nie zapeszył, bo to będzie źle. Dobra. Mm. O nie, znowu sobie to niechcący ten... O mój, jeszcze tylko dwa jajka. Dwa jajka, tylko. Tylko, to jest tylko, widzowie, tylko. No dobra, a wiesz, gdzie mogą być te dwa?
Dwa i ostatnie, nie wiem.
Umówmy się. Aha, aha.
Możesz, musisz znaleźć sam.
O! Stawiamy gdziekolwiek drabinę.
A w ogóle dajcie znać też jeszcze kolejna rzecz, którą możecie dać znać, to czy wam się w ogóle podoba takie szukanie jaj. Ty patrz, kolejne, tutaj gdzieś będzie na osiedlu tym. A tutaj no, spotkanie mam z dziećmi. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy...
Nie wiem, czy tam będzie.
A ta matka to tutaj na motorze, odważnie. Ja te, też nie wiem, ale mogłoby być tutaj gdzieś na znaku. Tylko że gdzie będzie znak? Smutno.
Ej, możecie na chwilkę wyjść z gry?
No nie, bo ja tu szukam. Ja tu szukam. A poza tym odcineczek tutaj trwa. Jak się skończy już odcinek, niestety na pożegnanko takie. Znaczy jakie pożegnanko, co? Nieważne. E, jak się skończy odcinek, to wam to może wyjdzie. Może! Ej, w razie czego to przytnę wszystko. Tylko gdzie on, gdzie to jajko może być? Może tak, Filip, pomyśl logicznie. Logicznie.
A mi się wydaje, czy nie, to w hardzie było na dachu.
Jak dla mnie gdzieś tutaj musi być. Być musi gdzie?
Albo jeszcze tam, tam na tej platformie, albo niemożliwe.
No to tu? Nie, bo tam było na hardzie. W sensie...
Bo może być po przeciwnej stronie jeszcze jajko.
Ej, przy policji były dwa.
A weź sobie Julka harda i ten, w razie czego ten. Bo ja tutaj nie chcę tak przedłużać widzowie, więc po prostu wam to wszystko wytnę, powycinam. I, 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 i. No i tyle, no. Ale będę musiał montować długo ten film, trudno. Eee, tutaj zebrałem. A, no to wszystkie.
A na wiadukcie pozbierałeś?
W jakim wiadukcie?
Wiedziałam, że czegoś nie pozbierałeś. E, nie tu jedź. Nie tu mówię.
Maja wkracza do akcji.
Lewo.
No a twoje lewo czy moje?
No.
Jakiekolwiek? No dobra.
Bo to nie będzie tylko szkoły, to coś.
Le. Lewo. Nie, prawo. <laughs>
<laughs>
A ile znalazłeś koło? Nie. Ile znalazłeś koło szkoły?
Trzy.
Na, na odwrót jednak. Hmm.
To zdecyduj się może, co?
Skleroza mnie chyba dopadła.
Ewidentnie.
O, tak, tak.
Tutaj? Ja sobie tutaj.
W lewo. No nie to lewo!
Czekaj, ja tu się rozglądałem, nie drzyj mi się do ucha.
<coughs>
Gdzie?
Jedź.
Mogliśmy przecież tam jechać.
No, mówię jedź prosto, no.
Spokojnie, nic się nie dzieje takiego. Chyba zmienię zaraz pojazd, widzowie, bo się wkurzyłam.
W lewo!
Ej, tutaj jest!
No mówiłem ci.
Jakie ono śliczne, jakie bym zjadł. Uwaga, jemy je. Gratuluję wam, e, gratuluję wam, iks de. E, dobra widzowie, a więc mamy wszystkie jajeczka z...
Gratuluję swojej siostrzyczce, dlatego że pomoc.
Nie, tobie nie gratuluję, która nie, nie wie, gdzie jest lewa, a prawa. E, słuchajcie widzowie, chciałem wam bardzo podziękować za odcineczek. No, jak będziecie mieli pilne potrzeby, no to o dwudziestej pierwszej wam nagram ten odcinek i wrzucę o dwudziestej trzeciej. Gdzie jest Extreme? Jakby tak, ale dobra, ja wam Extrema wrzucę, ale jak to w godzinę wbijecie ile? sto lajków.
Nie, nie dadzą rady.
No wiem, ale no, może się uda. Dobra widzowie, dziękuję wam tak ślicznie za ten...
Ekipa... Do... Piosenka Ekipa w godzinę miała.
Cicho, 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 cicho. Dziękuję wam ślicznie za odcineczek razem z moim kotkiem i w ogóle. No to jeszcze jakieś pożegnanie, piąteczka, krok do kamery, której nie mam włączonej. No i do usłyszenia widzowie, cześć!
Na.